Siemano na bogato, jak zarabiasz na to?
O rany, kojarzę cię! Z Instagrama.
Naprawdę? No?
Siema.
Siema, czym się zajmujesz w takim razie?
Wiesz co, nieruchomości sprzedaję tutaj w Warszawie.
Nieruchomości.
Trochę na Starym Mieście, kamienice różnie.
Jest minus pięć, nie jest ci za zimno na cabrio?
Jest naprawdę bardzo ciepło. Zapraszam cię, przekonaj się, albo chodź ze mną, jedziemy po choinkę.
Po choinkę teraz?
Mhm.
Dobra, lecę z tobą. Siemano na bogato, cześć.
Cześć, hej.
<laughs> No powiem ci szczerze, że w cabrio w zimę jeszcze nigdy nie jechałem.
Jak jest?
Jest ciepło, naprawdę, jest, jest cieplej niż na zewnątrz.
Cieplutko, prawda? Dobre cabrio nadaje się na zimę, na lato.
Jak odnaleźć się w tej chwili na rynku mieszkań? Trudno założyć taką firmę z biurem nieruchomości?
Teraz ogólnie na rynku jest bardzo łatwo tak naprawdę, bo w dwa tysiące ósmym znieśli licencję, więc pośrednikiem może być każdy.
Okej. Okej. Jakie masz inne samochody?
Aktualnie jeżdżę A trzy pięć, na miasto jest genialnym samochodem. Ono jest żółte, więc wygląda jak kurczaczek.
Jaki jest twój dream car?
Chciałabym siedzieć z tyłu w Royce'ie.
Phantom Ghost?
Ghost.
Jaka była naj...